Tam na końcu barwnej tęczy, tam na końcu barwnej tęczy tętni życiem lepszy świat, wypełniony jest spełnieniem marzeń zagubionych lat. Tam na końcu barwnej tęczy kwitną kwiaty, dzień i noc. Krasnal rękę tobie poda, wróżka do snu kładzie koc. Tam na końcu barwnej tęczy, gdzie nie chodzi nawet czas, rośnie setki tysiącleci wciąż zielony, piękny las. A za lasem piękna łąka, z niej prowadzą drogi trzy, gdy do białych hen obłoków jedna nocą piękne sny. Tam na końcu barwnej tęczy są zwierzęta, co tu były, kiedy biegły polną drogą, co się wtedy nocą śniły. Tam na końcu barwnej tęczy tańczy nieraz pani mgła, a co dalej jest, to nie wiem, może inny, barwny świat?